Witaj w morzu medytacji. Najpierw chciałabym zaprosić Cię, abyś usiadł wygodnie, w pozycji, która pozwoli Ci się rozluźnić. Weź powolny, głęboki wdech, głębszy niż przez cały dzień. A kiedy to zrobisz, delikatnie zamknij oczy. Kiedy wydychasz powietrze, poczuj, jak opuszcza Twoje ciało. Weź kolejny głęboki wdech, jeszcze głębszy niż poprzedni. Zatrzymaj powietrze w płucach i poczuj bezruch. Następnie powoli wydychaj powietrze, a na koniec znowu się zatrzymaj i poczuj bezruch. Oddychaj w ten sposób jeszcze chwilę, zauważając ten naturalny bezruch, który istnieje jako część Twojego oddechu. Pozwól mu uziemić Cię w chwili obecnej. Daj sobie teraz pozwolenie na odpuszczenie wszystkiego innego, czym się zajmowałeś, zanim zaczęliśmy. Nie musisz nigdzie być. Nie ma nic, co musisz robić. Daj swojemu umysłowi pozwolenie na wyciszenie się i odpoczynek. Kontynuuj. Bierz powolne, głębokie wdechy. A gdy to robisz, poczuj podróż powietrza przez całe ciało, przez wszystkie mięśnie i komórki. Od czubka głowy aż po końcówki palców u stóp.
Zauważ wszelkie miejsca, w których możesz trzymać stres lub niepokój. Zauważ wszelkie obszary, które mogą być obolałe lub napięte i zacznij oddychać w ich kierunku. Rozluźnij brwi i szczękę. Otwórz dłonie. Zauważ inne miejsca w ciele, w których nadal możesz utrzymywać napięcie i oddychaj w ich kierunku. Niech oddech uwolni to napięcie, dając mu pozwolenie na odejście. Teraz przywróć oddech do jego naturalnego rytmu, ale skup się na nim, pozwalając mu być jednością z Twoim ciałem. Skup się na nim, pozwalając mu być Twoją kotwicą podczas zasypiania. Teraz zamierzamy ustalić intencję, cel dla snu, którego pragniesz. Często leżymy w łóżku, martwiąc się, że nie śpimy wystarczająco dużo lub nie śpimy wystarczająco dobrze. Ale to, na czym się skupiamy, staje się większe. Mówiąc inaczej, im bardziej skupiamy się na czymś, tym bardziej tego doświadczamy. Więc unikaj skupiania się na tym, czego nie chcesz. Zamiast tego, w tym momencie zapraszam Cię do nazwania pozytywnej intencji czy myśli przewodniej dla snu, który będzie spokojny, głęboki i relaksujący. Pozwól, aby to wyobrażenie ustabilizowało się dla Ciebie i pozwól przyjść uczuciom spokoju i relaksu.
Po prostu usiądź z nimi. Teraz pomyśl o kilku rzeczach, które wydarzyły się dzisiaj lub w niedawnej przeszłości, za które jesteś wdzięczny. Być może jest to tak proste, jak bycie wdzięcznym za swoje zdrowie, bezpieczeństwo, gotowość do poświęcenia tego czasu na zadbanie o siebie. Nie spiesz się. Daj sobie możliwość spędzenia czasu z tą wdzięcznością i przyjemnym uczuciem spokoju, pozwalając im delikatnie ułatwić Ci zbliżenie się do snu. Dziękuję Ci za tę wspólną medytację.